Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Fire Red. Mam nadzieję, że nie trzeszczy. Jak już mówiłem, poduczę Nidorana, ma już 12 level. Myślę, że teraz będzie już dawał radę w walkach i mogę już iść dalej do Mt. Moon, o którym właśnie mówiłem. Więc ruszamy. Tam mam nadzieję, że już dam radę w tym pojedynku. Wcześniej jak próbowałem nagrywać, to właśnie nie dawał rady, no i dlatego musiałem go nieco poduczyć. Mam nadzieję, że teraz już jest ok. Dobra, Nidoran, pokaż, czego się nauczyłeś. No, to właśnie chciałem usłyszeć. Widzicie? Tak właśnie działa Nidoran wyekspiony. 12 level. Poznał ruch Double Kick. Double Kick to jest atak walczący, który uderza dwa razy, zadaje 30 obrażeń, czyli razem 60 obrażeń przy dwóch atakach. No, nie używam Double Kick na Nidorana, ponieważ jest słaby na niego, bo jest Pokemonem trującym. Jak wiecie, walka jest kiepska na Pokemony trujące, dlatego używam normalnie spek. Wale. Ale mimo to walka nadal jest szybką i osłabia cały czas obronę. No. Jak widzicie, jesteśmy już silniejsi. Już dajemy radę. O, prawie 13 level. No. Jak widzicie, może ktoś nie wie, ten taki przyciemniony kwadracik, o, widzicie go? Właśnie tu przy nim stoję. W nim właśnie jest berry. W takich przyciemnych kwadracikach zawsze jest berry. Sprawdzajcie trawy. Warto. Hej, nie masz na sobie shortów? Pogrzało cię? Tak, dokładnie. Jak widzicie, ten gość się bulwersuje o to, że nie mamy shortów. Dlatego zażądał od nas walki, mając Spearowa na 14 levelu. No mimo że mamy dwa levele mniej, spróbujemy zrobić, co możemy. Tak. No już jest trochę lepiej niż było wcześniej. Tak, w Mt. Moon jest trochę trenerów. W Mt. Moon generalnie to są... W Mt. Moon to jak każda jaskinia, dominują w niej Pokemony jaskiniowe, czyli Geodude, Onix, Zubat, Paras się nawet zdarza. Pokemony, którzy mają trenerzy, to... No, jeden trener ma robaki, taka jedna dziewczynka na wejściu ma Clefairy. A, no nieważne. Zresztą zobaczcie sami za chwilę.
No więc no, mam nadzieję, że dam radę mimo z takim poziomem zdrowia. Ona ma Jigglypuffa na 14 levelu. Jigglypuff to jest, no nie jest zbyt silny Pokémon, ale ma taki wkurzający efekt, że jak go dotkniesz, to jesteś zakochany i jest możliwość, że nie zaatakujesz. Walka jest super efektywna na normalne Pokémony, dlatego to jest... O. O, widzicie? Niestety pech mnie nie opuszcza. O tym właśnie mówiłem. Nidoran jest zakochany i nie atakuje. Czasami jednak... O, widzicie? Oni miały z miłości. Jeszcze nas uśpił. Katastrofa. Normalnie. Ja go uleczę na wszelki wypadek, gdyby chciał mnie pundem pokonać już. Tak. Dało się to przewidzieć. O, widzicie? Ja zabijam ją w tej chwili na śpiocha. No. I tak właśnie wygraliśmy walkę z dziewczynką. I 14 level. Tak, i już. Idziemy. Tu możecie sobie poszukać po trawach. Ja osobiście nie chciał mi się szukać. O, widzicie? Tu też jest berry. Jagody są przydatne, ponieważ mając właśnie tą torbę na jagody, w torbie są, no po prostu te jagody mają różne lecznicze właściwości. Na przykład ta przywraca 10 ruchów PP, ta niweluje oszołomienie. Różne są jagódki, warto zbierać, bo są przydatne. I od razu wam mówię, że ten koleś to zdzierca. O, ten tu, ten co stoi. Właśnie on jest zdzierca. Chce 500, no nie wiem, jak nazwać tą nominację, no poke dolarów niech będzie. Poke dolarów. On chce właśnie tych 500 poke dolarów. Za Magikarpia. Nie, oczywiście nie. Magikarpia nie kupujemy, ponieważ Magikarp to jest naprawdę <laughs> kiepski Pokémon wodny. Zna tylko jeden ruch o nazwie Splash, który nic nie robi, dosłownie nic nie robi. No i po prostu to jest strata 500, powiem wam szczerze. Dlatego nie dawajcie się nabrać na to.
No, jak już mówiłem, Zubat, Geodude, znaczy Onixa to możemy spotkać tylko i wyłącznie u trenera, bo Onixa tutaj nie można spotkać tak normalnie, żeby móc go złapać, więc no. Ale jeśli chodzi o gatunek Pokemona, to tak, znajdziecie go. Zubat jest Pokemonem latająco psychicznym, <laughs> latająco trującym. On nie ma oczu. Porozumiewa się falami ultradźwiękowymi. Tak jak prawdziwy nietoperz. O, to jest właśnie atak Zubata, który wysysa życie. Tak trochę. Ale na szczęście na nas nie jest efektywny, ja go złapię. I jest. Tak. Jak widzicie, w Pokédexie macie tu właśnie opisane, że nie ma oczu, zamiast nich wykorzystuje fale dźwiękowe, fale ultradźwiękowe, aby odnaleźć drogę w ciemnościach, tak jak ja właśnie powiedziałem przed chwilą. Woda. Aż pójdę się napić. Napiliśmy się, ale nagle, kiedy się nie spodziewaliśmy, Zubat nas ugryzł w tyłek. Tak. No właśnie, ten gość ma Pokémon robaki. Nidoranem możecie tutaj wygrać z każdym trenerem bez żadnych wyjątków. Na każdego tutaj jesteście super efektywni. Na robaki pekiem, a na kamienne double kickiem, więc po prostu rozwalacie każdego. Nidoran jest właśnie bardzo, bardzo opłacalny do tej jaskini miesięcy. A może sobie nieźle podekspić. Tak, właśnie tak szybko wbija levele. Szybko, szybko wbija levele. Nidoran ewoluuje już na 16 levelu, więc... No więc jest ok. Jak widzieliście z tym Jigglypuffem, to trochę było zabawnie. Najpierw się w nim zakochałem, <laughs> potem mnie uśpił. No prawie, żebym tą walkę przegrał. Zabawne trochę. Tak. Ciekawe, ile zostało mu HP. 1. Nie cierpię takiego pecha. Bo ja niby... No.
Kolejna dziewczyna, która tu jest, to ma Clefairy na 14 levelu. Clefairy jest Pokemonem takim samym jak Jigglypuff, to też ewoluuje przez Moonstone'a, też ma zakochanie przy dotyku, też usypia, no identyczny Pokemon praktycznie, jeśli chodzi o ruchy, styl walki i ogólnie. Tylko z takim wyjątkiem, że Clefairy jest taka legenda, że podobno Clefairy istnieje z księżyca. I dlatego właśnie Clefairy zbierają Moonstone'y. Tak, jest prawdopodobieństwo, że gdy złapiecie Clefairy, ona może trzymać Moonstone'a. Jest takie prawdopodobieństwo. Tak. No, mam nadzieję, że Mighty Monster. Szybko przechodzimy go. O. I bijemy od razu. Tak, już mamy te 15 level. O! Pierwsza nową postać, którą spotkamy w grze, czyli Kujon. Tak, Kujony generalnie mają Pokemony elektryczne. On pewnie będzie miał tak samo, tak. Magnemite i Voltorb. Oboje na 11 levelu. Na Magnemite'a, ponieważ jest stalowy, świetnie sprawuje się Double Kick. Więc jest ok. Jak już mówiłem, Nidoran się świetnie radzi w takich walkach. Efekt, który ma na sobie Voltorb, to jest elektrostatyczność. Przy dotyku paraliżuje. Jest taka szansa, że sparaliżuje. Tak samo jak Pikachu. Ale nie zawsze. Voltorb jest silnym Pokemonem. Jest jednym z najszybszych Pokemonów z gry, jeśli chodzi o to. Ma duże obrażenia w sumie. Tak, no jest silnym Pokemonem. Jeśli byście chcieli go złapać, to... O! Nidoran wbił 16 level. I będzie ewolucja. Ten, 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 ten. Taka ciekawostka. W chwili, kiedy Pokemon wam ewoluuje, a wy naciśniecie przycisk B, w moim przypadku to będzie X, Pokemon przestanie wam ewoluować. Nie mówię wam tego, że tak z ciekawości, że ja se też kliknę tak o, pch. Ale po prostu jakbyście po prostu <laughs> chcieli, mieli taki kaprys, albo po prostu no po prostu wiecie od dziś. Nidorina już ma. O, Paras. O, Nidorina jest OP.
<laughs> Dla ludzi, którzy nie grają w LoLa i nie wiedzą, co to jest OP, <laughs> nie komentujcie tego. <laughs> Nieważne. No, Geodude. Tak, przyznaję się, że gram w LoLa, dokładnie. Zdarza mi się pograć. No. Geodude pokonany. Ten trener też ma robaki. Tak, wiem, tam na dole jest Pokeball, ale najpierw chciałem wygrać z trenerem i dopiero później to zrobić. No wiecie co? Myślę, że to będzie już powoli koniec tego odcinka. W następnym odcinku dokończę drogę do Mt. Moon. Powiem wam wszystko o nadchodzącym mieście, o tym, czy jest w środku lider, czy z nim wygram, czy może kogoś jeszcze złapię. Tak więc w następnym odcinku z Zagrajmy w Pokémon pójdę, skończę drogę do Mt. Moon, dojdę do Cerulean City, zmierzę się z tutejszym liderem i pokażę wam, na co mnie stać. Tak więc oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i trzymajcie się ciepło. Ja się z wami w tej chwili żegnam. Cześć!